Hmm. Słuchajcie, doktor Ryszard Kuciński, to był prawnik Andrzeja Leppera, mm, dostał pawulon, zastrzyk. Dopiero w poniedziałek zrobili mu sekcję tradycyjnie, żeby już wyparował. Mm, Jego prawa ręka Wiesio Podgórski, znaleziony w biurze samoobrony, popełnić samobójstwo miał oczywiście. Strzelił sobie w tył głowy. To jest taka nowa forma samobójstwa, że sobie bierzesz pistolet, to i tu sobie strzelasz. Nie tak, tylko o, o tak. Tak, o taka nowa forma. Czy w plecy sobie strzelasz, tak że normalnie sobie nie, nie dosięgniesz, ale jak kogoś tam poprosisz, żeby ci strzelił w plecy, to on ci pomoże. Tak on tak właśnie zginął. A Róża Żarska, to była adwokatka. W Moskwie ją zamordowali. Oficjalnie, mm, oficjalnie, e, oficjalnie samochód ją przejechał, tir. Mhm. W hotelu jak spała ją tir przejechał. No i Andrzej Lepper trzy razy się wieszał, ale dopiero za trzecim razem go z, w biurze zaznali, zastali. No. Fajnie, co? I to wszystko potwierdzone przez generała Adama Mazgułę. Więc mamy cztery mordy polityczne. Zlecone przez oczywiście Jarosława Kaczyńskiego, którego to Andrzej Lepper e, zamaskował, że jest agentem rosyjskim. Mm. Spółka nazywa się, taka jest kolejna, kolejny temat, Przemysław Instytutu, Przemysłowy Instytut Maszyn Budowlanych Spółka z o o. Mm, N I P sto dwadzieścia pięć pięć, nie, cztery zero dwa trzy siedem, K R S cztery zero trzydzieści dwadzieścia osiem siedemnaście. Tam jest taki wpisany pan, nazywa się Jacek Robert Sasin, rocznik sześćdziesiąty dziewiąty, czwartego listopad, znany minister Skarbu Państwa. Wpłacił sześć milionów trzysta tysięcy mhm, na udziały. E, zarobki piętnaście tysięcy, sto pięćdziesiąt tysięcy, dwieście tysięcy. dwieście tysięcy, słuchajcie, na rękę. Razy osiem lat to jest ile? dwieście tysięcy razy osiem. No ile to jest? Milion sześćset, tak? A on wpłacił sześć milionów trzysta tysięcy. <laughs> cztery miliony. No, z drukarki sobie dodrukował. Pozdrawiam was serdecznie.